Ta uśmiechnięta grupa to przedstawiciele najbardziej aktywnych sołectw we wschodniej Wielkopolsce. Tych organizujących najwięcej imprez, pozyskujących najwięcej pieniędzy czy przeprowadzających najwięcej inwestycji, tak jak Zakrzewek w gminie Wierzbinek.
W ostatnich latach u nas została wybudowana altanka na terenie w sołectwie. Zrobiliśmy przy szkole podstawowej parking do samochodów. No też powstała u nas przez wioskę, bo przebiega ulica Wojewódzka, jest ścieżka pieszo-rowerowa.
Te właśnie działania sprawiły, że sołectwo Zakrzewek zdobyło tytuł laureata 8. edycji konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska. Satysfakcji ze znalezienia się w gronie najlepszych nie krył wójt gminy Wierzbinek.
Bardzo się cieszę i gratuluję pani sołtys Agnieszce Trawińskiej, całej Radzie Sołeckiej i wszystkim mieszkańcom sołectwa Zakrzewek tego zaszczytnego wyróżnienia, że zostali laureatem, liderem odnowy wsi w gminie Wierzbinek.
Celem konkursu organizowanego przez samorząd województwa wielkopolskiego dla sołectw jest wyróżnienie tych, które najskuteczniej wykorzystują możliwości, jakie daje realizowany przez Urząd Marszałkowski program Wielkopolska Odnowa Wsi.
2084 sołectwa i 13 miast do 5000 mieszkańców są w programie ze 184 wielkopolskich gmin i widzimy, że ci mieszkańcy bardzo chętnie sami podejmują decyzje, na co chcą przeznaczać środki, co chcą w swoich miejscowościach zrobić. Na tym nam zależy, dlatego tworzą strategię rozwoju miejscowości i to oni decydują, jak ta miejscowość ma się zmieniać.
W tegorocznej edycji konkursu obok Zakrzewka nagrodzono 8 i wyróżniono 11 innych sołectw z terenu wschodniej Wielkopolski. Uroczysta gala z tej okazji odbyła się w hali sportowej Szkoły Podstawowej w Boguszycach. Przyjechało na nią 700 przedstawicieli sołectw i gmin z całej wschodniej części regionu.
Czujemy się zaszczyceni, że gościmy w swoich progach wszystkie gminy Wielkopolski Wschodniej, które są liderami, jeśli chodzi o odnowę wsi. Bardzo dziękuję wszystkim włodarzom, radnym, sołtysom, przewodniczącym, gościom zaproszonym, że tak licznie tutaj do gminy Wierzbinek przybyli.
W sposób szczególny wójt Szczepankiewicz dziękował gospodarzowi uroczystości, wicemarszałkowi Grabowskiemu, któremu wręczył statuetkę przyjaciela gminy Wierzbinek. Marszałek odwdzięczył się wójtowi podziękowaniem za doskonałe przygotowanie gali i aktywność gminy w pozyskiwaniu pieniędzy na rozwój obszarów wiejskich. Podczas uroczystości zaprezentowali się młodzi artyści z terenu gminy Wierzbinek. Były występy instrumentalistów i wokalistów.
Śladem naszych przodków
Na zakończenie zgromadzoną w Boguszycach publiczność bawił znany satyryk Jerzy Kryszak.
Tak przybiegłem tutaj, chciałem popatrzeć, oczywiście to nie wszyscy są z Boguszyc, ale muszę Państwu powiedzieć, że ja tu gdzieś tam byłem w Boguszycach, w tym miejscu jakieś z 15 lat temu. Nic się nie zmieni.
Gala w Boguszycach była największym tego typu wydarzeniem samorządowym na terenie gminy Wierzbinek w tym roku.